S Q dziewięć Cezary Wanda Olga, witaj, pięć siedem dla Ciebie z Pająków Wierch, S P przez B Z zero czterdzieści pięć, proszę do Ciebie.
Okej, tu Stefan Quebec dziewięć, Cezary Wanda Olga, witaj Adam. A piątka, piątka, pięć, pięć, dzięki, siedem, trzy, do usłyszenia.
Okej, S Q dziewięć C W, tak jest, wszystko się zgadza. Fajnie, dzięki za, za odezwanie się, trzymaj się, do usłyszenia.
Trzy, Zośka dziewięć, Violetta Irena.
O! O, trzy Z dziewięć V I, witaj. No nie spodziewałem się, że na czternaście tutaj się uda. No pięć dziewięć, mocno grzmisz. E, no, Pająków Wierch, S P przez B Z zero czterdzieści pięć, proszę do Ciebie.
No Roger, cześć Adamie, ponownie. Słuchaj, piątka, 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 piątka. A czy wiesz, dla mnie V S P B Z to jest tak już lokalnie, tak więc wiesz, ja tej praktycznie rzecz biorąc e, dwudziestka, czterdziestka i ta U H F to bez problemu większość tych górek łapie. <laughs> No bo to wszystko idzie na lokalnej, wiesz, e, czyli na przyziemnej. E, super, no dzięki za piątkę, dziewiątkę, tak jak mówiłem, pięć pięć dla ciebie. No i pozdrawiam.
No fajnie, no to rzeczywiście na przyziemnej to musi iść, no, rzecz, bo tak blisko. E, no, no generalnie słabo, kurczę, na ten, na czterdziestu metrach w zasadzie nikt mi się nie odezwał. E, znaczy nie, czekaj, jedną łączność chyba mam. No i teraz tutaj druga z tobą, e, tam była stacja Delta Hotel Alfa, ale no niestety nie wiem, prefiksu nie odebrałem. Także nie wiem, kto tam wołał. No, także druga łączność dopiero tutaj, <laughs> a już ładną chwilę jesteśmy. No fajnie, dzięki za zgłoszenie, trzymaj się i do usłyszenia. C Q, C Q dwadzieścia, C Q dwadzieścia meter, C Q dwadzieścia meter, Sierra Quebec one, Golf Papa Romeo Portable, Sierra Quebec one, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa, stroke Bravo Zulu zero four five, calling and listening. Zero, Mike zero, please try again. Mike zero, Mike zero station, please try again. Nice.
Mike zero, Bravo Kilo Victor. Uh, Mike zero, Bravo Kilo Victor, Q S B. Uh, you're four by four, forty-four.
Okay, Mike zero, Bravo Kilo Victor. Now is five and uh, six, five and six for you. five and six, thank you, seventy-three, good luck.
Seven three, you went down in the noise. Q S B, Q S B, seven three.
Thank you, seven three, five and six, five and six for you. Thank you, seventy-three, good luck. This is Sierra Quebec one, Golf Papa Romeo.
Nine Delta Hotel America.
Hotel Bravo nine, Delta Hotel America, no problem now. five and seven, five and seven for you. Back to you.
Thank you seventy-three, good luck. This is Sierra Quebec one, Golf Papa Romeo Portable, S Q one Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa Stroke Bravo Zulu zero four five, calling and listening. No to nam Szwajcar uratował życie. <laughs>